Trzeba przygotować szklarnię. Pogoda jest taka, że jeszcze się tutaj nie sadzi, ale to już jesteśmy na takim przednówku. Połowa kwietnia to już trzeba zadbać o to. A tu jest po prostu Saigon. Saigon pozimowy. Więc to dzisiaj zajmę się tym wszystkim. Po prostu trzeba to umyć, bo tu widzę, o, jakieś glony, takie rzeczy, bajzel po prostu. Trzeba to wszystko wypielić, przygotować, obrobić. Część zostanie jeszcze. <clears throat> No i co? Do dzieła. O, jaskółcze ziele mi wyrosło tutaj akurat. Bardzo fajnie. A że to jest tak zwana praca na kolanach, a moje kolana przez lata uprawiania różnych śmiesznych sportów są w stanie agonalnym. To każda robota pod tytułem właśnie hydraulika, śmika, gdzie trzeba klęczeć, to jest jakiś koszmar. Gdyby nie takie nakolanniki, o. I teraz można się rzucać na glebę. O. I jest w porządku. O, tu już widzę, że coś tu się rozłączyło. Więc to trzeba wszystko połączyć z powrotem, bo to się oczywiście nam przyda. Młoda pokrzywa. Bardzo ważna rzecz. Tutaj pokrzyw jest bardzo mało, a z pokrzyw się robi genialną gnojówkę, nawóz, takie różne rzeczy. Pokrzywy są bardzo bogate w azot. To ją tu zostawimy, bo ona dobrze będzie nawozić. Cisza, spokój, ptaki śpiewają, zajebiście. Trzeba będzie to użyźnić, dać trochę oborniczka, dać trochę nawozu, podlać odżywkami naturalnymi, zakopać trochę różnych rzeczy, typu właśnie jajka, typu jakieś właśnie pokrzywy, typu banan. Takie naturalne historie i one później genialnie użyźniają ten cały zestaw. W zeszłym roku się w ogóle nie przykładałem, przyznaję się, do tej szklarni. W tym roku mam ambicje troszeczkę tu podoglądać. A co to kurde? Marchewka?
O, marcheweczka z zeszłego roku, jak się ostała jeszcze. Super. Elegancko. Odzysk. No dobra, tu porobione, tu porobione. Teraz przydałoby się trochę tą ziemię wzbogacić. Więc dosypiemy trochę obornika i dosypiemy świeżej ziemi. Ale takiej ziemi, nie tam takiej ogrodowej i tak dalej. Tylko zarąbistej ziemi, którą przyniósł nie kto inny jak pan Kret. Bo ta ziemia z tych kopców Kreta jest zarąbista, naprawdę. O, także pożyczymy trochę od Kreta. No dobra, trochę ogarnięte. Teraz wypadałoby trochę umyć tą szklarnię. Będzie tego. No i jeszcze trzeba zamieść.